Bałwanek Mrozik był szczęśliwy bardzo tak. Kiedy przyszło co do czego, dzieci ulepiły go. Bałwanek Mrozik, to bajka, tak mówią, był cały ze śniegu, ale dzieci wiedzą, jak pewnego dnia ożył. To musiała być nie byle jaka magia, którą odnalazły. Dzieci mówią, że się śmieje i bawi. Pa, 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 pa. Patrzcie, jak ślizga się. Pa, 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 pa. Jest cały ze śniegu. Bałwankowi było za gorąco tego dnia, więc się powiedział: bawmy się, zanim odejdę. Dalej wzdłuż rzeki jechaliśmy na sankach do miasta. Doszliśmy do miasta i przeszliśmy przez ulicę. Nie było pasów, więc kierowca powiedział stać. Bałwanek Mrozik musi już iść, ale nie płaczcie, bo przecież wróci. Pa, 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 pa. Patrzcie, jak ślizga się. Pa, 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 pa. Jest cały ze śniegu.